Jak dobrze wybrać szkołę jazdy? Przed wyborem szkoły jazdy warto porozmawiać ze swoimi znajomymi, z ludźmi ze swojego otoczenia, którzy gdzieś są w trakcie kursu lub są po kursie. Jak to wyglądało, czy byli zadowoleni, być może oni nam polecą jakąś szkołę. Moim zdaniem nie warto zbytnio sugerować się opiniami internetowymi, komentarzami, ponieważ bardzo łatwo takie komentarze i opinie stworzyć samemu. Nie zawsze one są prawdziwe. Nie znamy tych osób, które pisały te komentarze. Nie warto też sugerować się jakimiś opiniami gazetowymi czy internetowymi konkursami, ponieważ również szkoła jazdy może mieć na to wpływ, może sobie sama wysyłać SMS-y na tak. Czy warto wybrać szkołę jazdy blisko swojego miejsca zamieszkania? Nie zawsze. Zawsze warto wybrać taką szkołę, która znajduje się w mieście, gdzie są egzaminy, czyli nie warto wybierać szkoły jazdy z jakiejś mniejszej miejscowości i ileś godzin tracić na dojeżdżanie do właściwego miasta, gdzie odbywają się egzaminy. Bardzo dużo godzin wtedy traci się na dojeżdżanie. Praktycznie często połowa kursu zostaje stracona na jazdy do i z miasta, gdzie są egzaminy. Warto zwrócić uwagę, jakie szkoła jazdy ma samochody. Czy ma samochody, które są obecnie na egzaminach, tam gdzie chcemy zdawać. Warto też wybrać taką szkołę jazdy, która ma więcej niż jeden, nawet więcej niż dwa samochody. Wiąże się to z liczbą instruktorów, jaką zatrudnia. Wiadomo, że pójdziemy do jednego instruktora, coś nam nie będzie odpowiadało. Jeżeli jest to mała szkoła, jest jeden instruktor, ciężko potem zmienić takiego instruktora. Natomiast jeżeli mamy wybór, możemy poprosić o zmianę instruktora, możemy zmienić. Zresztą w ogóle warto nie tylko jeździć z jednym instruktorem, warto czasami mieć jazdę z innym. Zwróćmy też uwagę, czy szkoła przeprowadza rzetelnie teorię. Obecnie testy teoretyczne są dużo trudniejsze. Mamy bazę już ponad 6000 pytań. Warto tą teorię odbyć porządnie, nie tylko dostać książkę i płytę i samemu się uczyć. Dużo fajniej, kiedy teoria odbywa się w szkole i jest porządnie przeprowadzona.